A mamy teraz ten różowy październik, jest to miesiąc świadomości o raku piersi i ja bym chciała też mówić o tym głośno, e, no bo wiesz, ja mam cztery siostry rodzone, cztery przybrane, jest nas dziewięć, mama dziesiąta, same kobiety, e, więc ja bym chciała nawoływać do tego, żeby te kobiety o siebie naprawdę dbały, żeby się badały, e, bo tak jak mówię, im szybciej odkryjemy, że coś nam jest, tym mamy większe szanse.
Jest. K S W sto jedenaście w Trzcińcu, ze mną zwycięska Laura Grzyb. Serdecznie gratulacje.
Dziękuję bardzo.
Laura, powiedz mi, e, czy spodziewałaś się, że tak szybko utrzesz nosa przeciwniczce? No wczoraj rozmawialiśmy o tym ucieraniu, więc czy spodziewałaś się, że to tak szybko potrwa?
Nie, nie spodziewałam się, bo wiesz, to nigdy nie wiadomo, co się wydarzy w walce, ale ćwiczyłam cały czas ten cios i byłam gotowa naprawdę na wszystko, więc fajnie, weszło czyściutko i po walce.
Jak smakuje pierwsze, pierwszy knockout w Federacji K S W?
E, bardzo dobrze, dlatego że wiesz, te różne komentarze były i głosy chodziły, że te moje pięści nie ranią i jakieś takie podważanie tych moich umiejętności i mojej siły, więc chyba już teraz ta łatka została odklejona i nikt nie ma wątpliwości, że ja potrafię boksować.
Laura, ja się tak zastanawiam, bo ja sobie nie przypominam, czy ty chociaż dostałaś jeden cios od swojej przeciwniczki?
Nie, nie. Wi- widać było, że zbiera się do tych kopnięć, poszło tam jakieś jedno kopnięcie w powietrze. Eee, ale no fajnie, bo wiesz, jestem cała i piękna nadal.
Właśnie chcę jeszcze zapytać o to rozcięcie lekkie pod okiem. O co to jest? Bo wczoraj tego nie, jakoś nie zauważyłem. Chyba dobrze zapudrowałaś?
Tak, nie zauważyłeś, bo było zapudrowane dokładnie. Tak, jest to, e, jak to się mówi, blizna wojenna ze sparingów, bo no, sparingi były ciężkie, naprawdę ja sparuję głównie z chłopakami, zawsze to powtarzam, to jest jednak inna siła, inne uderzenie, te ciosy są inne i, i faktycznie gdzieś tam niefortunnie dostałam kostką pod oko od jednego z kolegów w klubie dwa tygodnie temu i, i musieliśmy szyć e, to rozcięcie, ale na szczęście wygląda ok, bardzo szybko się zagoiło i nie ma problemu.
Jak będziesz świętować dzisiejsze zwycięstwo? Czy jakieś specjalne świętowanie z okazji tego nokautu?
E, tak, specjalne, bo w gronie mojej rodziny przyjechały moje siostry, przyjechał mój tata specjalnie na walkę, bardzo dużo znajomych, przyjaciół, e, więc już pojechali do Jastrzębia-Zdroju, do mojego rodzinnego miasta, do, do mnie do mieszkania. Ja jadę po rzeczy do hotelu i pędzę po prostu do mojej rodziny.
Bardzo emocjonujący przekaz na zakończenie walki. Chcesz przekazać go jeszcze raz?
Tak, jak najbardziej. To jest bardzo ważne, żeby się badać, żeby wprowadzić w swoje życie i żeby to było regularne, ta profilaktyka, żeby raz w roku przynajmniej się się badać, bo im wcześniej wykryjemy raka piersi, tym większe szanse mamy na to, że się wyleczymy całkowicie. I moja mama była na takich właśnie badaniach profilaktycznych i zupełnie przez przypadek dowiedziała się, że ma raka piersi i na szczęście w takim stadium, że mm, mogli jej wyciąć tego guza i, i walczy i mamy nadzieję, że będzie wszystko w porządku. A mamy teraz ten różowy październik, jest to miesiąc świadomości o raku piersi i ja bym chciała też mówić o tym głośno, e, no bo wiesz, ja mam cztery siostry rodzone, cztery przybrane, jest nas dziewięć, mama dziesiąta, same kobiety, e, więc ja bym chciała nawoływać do tego, żeby te kobiety o siebie naprawdę dbały, żeby się badały, e, bo tak jak mówię, im szybciej odkryjemy, że coś nam jest, tym mamy większe szanse.
Jest. Czy tak ty, a czy ty się tak badasz regularnie, jeśli chodzi pod tym kątem?
Ale oczywiście, że do tej pory tego nie robiłam e, i też jakby to nas zmotywowało, no i to zapaliło taką czerwoną lampkę w rodzinie i oczywiście wszystkie z siostrami teraz się udałyśmy na te badania i będziemy już regularnie to robić e, i będziemy też razem z mamusią uczęszczać.
E, ja ci powiem tak od siebie troszeczkę, moja znajoma też ostatnio miała raka. E, ona miała złośliwego raka piersi i miała z tym e, typem jakimś takim, że to ma, podlegało pod mastektomię dwie piersi z rekonstrukcją na N S W Z. I ona od razu, wiedząc, dowiadując się, że ma ten typ, od razu zrobiła sobie mastektomię dwóch, dwóch piersi. Teraz już jest po rekonstrukcji, a od siebie dodam, że listopad jest miesiącem bodajże męskiego raka prostaty i raka jąder, więc ja zachęcam panów do badania.
Być może.
Ja już się zbadałem w tym miesiącu, więc zachęcamy.
Jasne, jak najbardziej. Panów też i też właśnie pamiętajmy, że są jakby różne opcje e, i różne rozwiązania, czy to w jednym, czy w drugim raku i, i przy różnych schorzeniach, więc nie bać się tego i po prostu sprawdzać się, bo, bo jeśli nawet kryjemy, dokładnie, to są różne e, na to jakieś tam rozwiązania, tak jak powiedziałeś.
Laura, ja ci raz, jeszcze raz dziękuję za piękną rozmowę, za wspaniałą walkę, co prawda krótką, ale pokazałaś swoje w pełni chyba, myślę, umiejętności już, że trochę niektórym zamkniesz buzię e, niedowiarkom. Tyle. Baw się dobrze, ciesz się tym K O, e, pierwszym w swoim K S W, oby ich było więcej.
Dziękuję. Jadę celebrować.
Dzięki wielkie.